Cześć hej yo, ja jestem Paweł Malinowski i nie piszcie mi proszę, że wpadłem pod kosiarkę, bo wiem jak wyglądam. Dzisiaj będzie wyzwanie taneczne jak być popularnym z tiktokerem, modne ruchy na żywo od jednego Moja reakcja na. I wcale nie jestem w więzieniu. Pomarańczowy kolor nie oznacza, że jestem w więzieniu. Za to ty będziesz jeśli nie zostawisz łapkę w górę, łapkę w górę i łapkę w górę, łapki w górę i subskrypcję na tym kanale. Okej. Okay. Zaczynajmy. Co? Kto przykleił moje zdjęcie? Ty? Jake, pomogę ci. Ja rozumiem, że on nie chciał dzielić się cukierkiem z kolegami, ale nie musiał go jeść w śmietniku. Ach, nawet ławka ma o nas niskie mniemanie. Nie ławka, tylko ściana, co wy. I co tu robić? Nie wiem, ale musi być jakieś rozwiązanie. Czekaj, chyba mam pomysł. Jestem strasznym nieudacznikiem życiowym. oj, oj, oj ale jestem nieudacznikiem życiowym. Hej, czekaj, mam pomysł. Otwieram TikToka i już nie jestem. Pa, pa, ra, pa. Dalej jestem. Możemy zacząć karierę na TikToku? Dawaj. W ten sposób nikt się z nas już nie będzie śmiał. Heh, zaraz zobaczymy. Uuh. Ała Wszystko ok? Tak, przyzwyczaiłem się. Przyzwyczaiłem się do tego. U. Przyzwyczaiłem się do dostawania puszką w głowę Wow Co do... Co się stało z moją ławką? Co do... No, wredni są o, ale się jej wysypało. A wiecie jak to jest z damskimi torebkami plecakami? Tam jest wszystko, można pół domu zmieścić do torebki, do plecaka, ale tylko jeśli jesteś kobietą. O nie! Moje rzeczy! O nie, makulatura, którą miałam oddać na skup makulatury! Coraz gorszy się robi ten dzień. A to dopiero minuta filmu. Wpadłam na świetny pomysł. Zamiatanie to takie tańczenie. Jeśli to jest sposób na popularność na TikToku, to po tym filmie wchodzisz na TikTok i, i lajkujesz mój TikTok, który właśnie tutaj nagrywam z nimi. Mmm, opary kurzu. Oprzy! Oprzy! Zapomniałem, że to lodę na kurz, ale nic. No, całkiem fajny. Czekaj, ja też coś mam. Madison, spójrz na mnie. To jest ruch ścierania tablicy gąbką. Pora nakręcić TikToka. Patrzcie na nasze nowe ruchy. Patrzcie, oni nie mają ani awatara. Nic nie mają. Dobra, jestem gotowa. Hej Madison, chodź tu! Mam teraz egzamin! Ludzie lajkują naszego TikToka. Serio, patrz, ile mamy polubień. Trzy polubienia. Jeden komentarz. Komentarz. Usuń konto. Wow, nie wierzę. Udało nam się, Jake. O nie, ja tyle nie mam na żadnym! O nie! O nie! Błagam, pomóżcie mi zdobyć popularność na TikToku. Mam tak mało, oni mają tak dużo. Jake, przyniosłam nam picie. Aha, że niby, że niby. że niby. że niby dabuje, ha? W ogóle kto pije doktora Pepera? Powiedzcie mi, czy pijecie doktora Pepera? O o, o. o, o, taką minę robię, właśnie taką minę robię. Jak się nauczycielka w szkole pyta, ile to jest dwa razy dwa. A ja tak o, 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 taką idealnie jak ona robię. O. Głupie alergie. Jakbyś nie machała tą miotłą, tak jak ja zresztą też zrobiłem, to byś nie miała alergii. O, Madison, patrz co właśnie wymyśliłem. Dlaczego oni pierdzą podczas dabowania? Nie rozumiem, ja potrafię robić to bez pierdzenia. Dawaj, Madison. Oto nasz nowy taniec. Ja nie mogę, nie. Nie! W sumie to wysyłajcie mi na Instagramie cringe'owe TikToki, okej? Okay? Ja je wszystkie zapiszę, pobiorę i nagram moja reakcja na cringe'owe TikToki. Tylko proszę was, aby były to TikToki raczej z zagranicy, bo nie chcę cisnąć nikogo z Polski, bo jeszcze ktoś mieszka obok mnie i przyjdzie mnie pobić, ja bym wolał nie, nie, nie dostać wciry od kogoś. Wow, Jake, Jake, patrz! Ile komentarzy! Ej, ja też chcę mieć tyle komentarzy. Weźcie wszyscy, napiszcie w komentarzach. Paweł, masz dużo komentarzy, nie płacz, bo inaczej się popłaczę. A, ale ekstra. O, ale miły komentarz. No, bardzo miły ten komentarz, bardzo. Wow, Jake, jesteśmy sławni. Hej, Madison. O. O! Wow! aż mnie zabolało? Najgorsze co może być, to uderzenie kolanem w jakiś rand i łokciem w rand, tak uff, aż prąd idzie tiu, i strzelacie wtedy z ręki błyskawicą Ciu, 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 tak robiłem jak, jak miałem 3 latka, sorki Ała! Ała, to boli! Wszystko w porządku? Co się stało? No jak to co? Przychomiczyłem w kolano! To będzie nasz nowy ruch taneczny W pokoju W salonie gdy inni śpią na kanapie. Co jest grane? Ona jej pierdzi na twarz. Ja wysyłam to do prokuratury. I już dzwonimy do to. I oni pójdą do więzienia. Oni pójdą do więzienia, a nie ja. Przepraszam, to dla was. <noise> w walizce jest C4 z odliczaniem 3, 2, 1. To z TikToka. Wygraliśmy nagrodę. Są na niej nasze imiona i w ogóle. Znaczy ja wiem, że ich miny są specjalnie do tego filmu takie, takie wiecie, takie głupie, ale oni robią to tak perfekcyjnie, że zaczynam mieć wątpliwości, że udają. Oj, ale masz przemoczone buty. No, mogłem założyć coś innego. Czy tylko mi wydaje się, że to była taka delikatna reklama wansów i w ogóle chyba muszę je kupić, bo są pomarańczowe jak mój t-shirt. <laughs> Zapomnij, Madison, to damskie buty. Przestań, masz inny wybór, będziesz w mokrych chodził, ale one są różowe, to nie mój kolor. Lepsze to niż mokre buty, ale są takie małe. <laughs> Rentgen w oczach. Mamy materiał na nowego TikToka. Dobra, ale nie wiem czy dam radę zatańczyć. Nie wierzę. Gościu połamał sobie stopę, a ta ziomalka mówi mamy nowego TikToka, nie? Czekajcie, ja sobie złamie rękę, czekajcie, złamie sobie rękę i wejdźcie potem na mojego TikToka, okej? Okay? Okej, okay, ale teraz tak serio, przyznam, że potrafią się ruszać, nie? Ja, ja jestem drewno, ja tak, ja tak. Ja tylko tak potrafię. Pom, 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 pom i to jest mój max. To dla ciebie bardzo podobał mi się twój filmik. Tak, trzymaj. Nie wierzę. To nasz subskrybent. Ja na drugim kanale Paweł Malinowski otwierałem ostatnio paczki od widzów, które. Siedziały u mnie dwa lata, rozumiecie? Dwa lata zlekałem, żeby to nagrać. A były tam rzeczy ciekawe, mniej ciekawe, ale bardzo doceniam wszystkie paczki. I może nagram też drugi odcinek. Bądźcie czujni, bądźcie czujni, podam adres, gdzie wysyłać niebawem, o ile. o ile chcecie. Napluję ci do picia, bo już mało masz. Dzięki! Wow, Madison, genialne! To chyba Twój najlepszy ruch. Sprawdza się na każdej ręce. TikTok time. Okej. Okay. Powtarzajcie za nami. Dzięki za subskrybowanie! Słyszeliście? Dzięki za subskrybowanie. Więc jeśli ktoś nie subskrybuje, to ja nie dziękuję, nie. A jak nie masz dzwoneczka, to... Ho, może zaraz bić dzwon, więc lepiej... Lepiej go zostaw, zostaw, zostaw. Łapkę też w górę zostaw. No i napisz w komentarzu, jaki odcinek komentować kolejny. Ale Madison fantastycznie tańczy. Wow. Oni wyglądają jak węże, po prostu... O Boże, przecież ona tam siedzi. Madison, jestem twoją fanką. Czy ona jest wiewiórką? Posłuchajcie, co ona gada tam. Dasz mi swój autograf? Oj, nie mam kartki. Podpisz mi się na telefonie. Podpisz mi się na czole. Najlepiej markerem niezmazywalnym. Pewnie. Wezmę tylko coś do pisania. Nie wierzę, mój pierwszy autograf o, o, o. Ode mnie nie chcielibyście Dostać autografu, to znaczy i tak go Dostajecie do każdego Zakupu w sklepiku homixfir.pl Ale no, mam tak koszlawe pismo Że to wygląda jakbym stopą się Podpisywał, ale przepraszam, w szkole Nie nauczyli mnie ładnie pisać Proszę i dzięki za subskrybowanie I Ja również dziękuję wam za oglądanie I za subskrybowanie i za wszystkie zdjęcia Które ze mną e, robiliście Kiedy nie było koronawirala No bo teraz wiecie, nie? Wiecie o co chodzi. Do zobaczenia, idę nagrywać TikToki. pa, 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 pa.